Nawigacja w zalotach może być zarówno podnoszącą na duchu, jak i kłopotliwą podróżą, prowadzącą do jednej z najbardziej nieuchwytnych rzeczywistości, jakie można napotkać, uczciwego rozeznania, czy ktoś jest rzeczywiście zainteresowany wzniesieniem związku na wyższy poziom. W tym filmie omówimy 5 oznak świadczących o tym, że ona chce być twoim partnerem. Pierwszy. Chce spędzać z tobą cały swój wolny czas. Jedną z najbardziej oczywistych oznak, że kobieta pragnie być twoim partnerem, jest jej zaangażowanie w dzielenie się z tobą chwilami, niezależnie od tego, czy jest to wieczorna kawa, czy spędzanie czasu, gdy pozwala na to okazja. Jego gotowość do spontanicznych planów i chęć wstania z łóżka lub przebrania się w piżamę na spotkanie pokazują, jak wielką wagę przywiązuje do waszego wspólnego czasu. Drugi. Pozwala ci zobaczyć swoje uczucia. Jednym z najbardziej bezpośrednich sposobów, aby stwierdzić, czy chce być twoim partnerem, jest aluzja do jego uczuć, co może objawiać się poprzez humor, aby ocenić twoją reakcję lub stworzyć atmosferę zaufania. Zwracaj uwagę na pochwały i komplementy, jakie ci daje, ponieważ mogą sugerować, że postrzega cię jako idealnego partnera. Trzeci. Będzie znać i pamiętać każdy twój szczegół. Oczywistą oznaką ich zamiarów jest nienasycona ciekawość swojego życia. Zainteresowana czymś więcej niż tylko przyjaźnią, będzie zadawać pytania osobiste i ukrywać informacje, przypominając sobie szczegóły, które świadczą o prawdziwej inwestycji emocjonalnej. Po czwarte, nagle z tobą flirtuje. Zrównoważenie emocjonalne uwidacznia się poprzez gesty fizyczne, które wyrażają chęć pogłębienia relacji pomimo obawy przed zerwaniem przyjaźni. Insynuacyjne SMS-y zdradzają jej uczucia, nawet jeśli osobiście jest ostrożna. Wreszcie, zachowuje się prawie tak, jakbyś był razem. Znakiem rozpoznawczym jest jego niezachwiana obecność, zawsze przychodząca z pomocą jako prawdziwy towarzysz. Jego opiekuńczy charakter i intymność, którą kultywuje z tobą poprzez szczere rozmowy, wskazują na pragnienie bardziej zaangażowanej więzi. Zwróć uwagę na gesty uczuć, które mogą ujawnić pragnienie czegoś więcej niż tylko zwykłą przyjaźń. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że te wskazówki okażą się przydatne w pogoni za najpiękniejszą z przygód, miłością.